Czy on stratał zmysły?
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej...
Co go napadło?
Dokąd tak pędzi?
Co go zmusiło do takiego biegu?
Dokąd on pobiegł?
Coś ci się podoba? Po co? Jesteś mądry i dlatego
Chodźcie ludzie, chodźcie
Parę.
przychodzisz do mnie. Jeśli potrzebujesz pomocy,
zobaczyć, co mam! Nie uwierzycie własnym oczom!
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
chyba się dokąd śpieszy.
Najlepsze towary w kraju. Wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Się nie wystraszyłeś. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze, nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczynam!
Nie, przestań! A, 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 a!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce! Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
Proszę tylko o parę miedziaków. Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami? Błagam, panie. Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny? Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Trzymajcie go, zanim znów kogoś zabije! Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie...
Nędzny heretyku! Ja, drogi, precz! Nie zdołasz uciec! Ja! Ja dorwę cię!
Straże! Ten człowiek jest mordercą!
Ja!
Straże! Ten człowiek jest mordercą! Morderca!
Ja! Ja!
Wiesz, czego chcesz! Doskonały klient!
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna!
Coś ci
Po co ktoś człowiek jest mordercą!
Zrobi Ja mu pewnie pomogę.
Straże tutaj! Jesteś zwykłym mordercą! Straże! Straże, szybko, on kogoś
Wszystko!
Koniec twego życia! Dalej! Nie pozwólcie mu uciec!
Panie, macie trochę pieniędzy?
Ktoś z was go widział?
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
Nieważne, Bóg już cię przeklął, jemu nie zdołasz uciec. Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
Drogi!
Chodźcie, chodźcie!
Nie możesz wiecznie uciekać! Ruszać się!
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.